Jesteście ciekawi, ile wydajemy dziennie. Dzisiaj właśnie zrobiłam takie poranne zakupy dwa tysiące sto czterdzieści pięć batów, żywnym pięćset batów, jeszcze dwieście batów. Czyli można by powiedzieć, że około trzy tysiące batów. Cztery zgrzewki po pięćdziesiąt dwa, po trzydzieści pięć batów, trzydzieści batów za paczkę. Gumisie po dziesięć batów. Mleko dwulitrowe jest po sto batów. Naczyń po trzydzieści pięć batów. dwa kilo karkówki czterysta batów. Za kilo kurczaka sto pięćdziesiąt. Sałata już umyta dwadzieścia pięć batów. Truskawki sto sześćdziesiąt dziewięć batów, czereśnie sześćdziesiąt dziewięć batów, borówki sto dwadzieścia pięć gram również sześćdziesiąt dziewięć batów. Ser topiony siedemdziesiąt pięć batów, masło dzisiaj było na promocji siedemdziesiąt dwa baty, pięćdziesiąt batów, masłowy blend siedemdziesiąt dziewięć batów. Za warzywa w sumie pięćset batów, sałata, brokułek do banany, papryka, pomidory, ogórki, fasola, cebula, trochę zieleniny do smoczy owoc, kukurydza, bakłażany, papryka chili i czosnek, cztery kilo ziemniaków. Czy to dużo, czy mało pięćset batów za te wszystkie warzywa? Ocencie sami.